Witaj. Przechowywanie danych to temat, który dotyka dziś nas wszystkich. Jednak każdy z nas patrzy na ten problem w inny sposób. Część z nas zupełnie nie przejmuje się swoimi plikami, inni panicznie boją się o ich utratę czy kradzież. Film ten otwiera serię dotyczącą przechowywania danych, zabezpieczania tych danych, tworzenia kopii zapasowych, operacji z użyciem na przykład chmury i temu podobne. Najpierw jednak zaczniemy od samego przechowywania i wartości danych. Zapraszam. W dwudziestym pierwszym wieku chyba każdy ma jakieś dane, które przechowuje. Mogą to być pamiątkowe zdjęcia, filmy, ważne pliki z informacjami, bazy danych. Wiadomo, pliki te mają dla nas mniejszą lub większą wartość. Jak często okazuje się, wartość tych plików rośnie gwałtownie, zaraz po tym, gdy wbrew naszej woli je utracimy bądź uzyska do nich osoba nieuprawniona. Zdecydowana większość użytkowników komputerów przechowuje je wszystkie na swoich dyskach wewnętrznych, no czasem zewnętrznych. Czy to dobrze? Rozważmy, jakie mamy formy przechowywania danych. Opiszę też ich wady i zalety. Myślę, że odpowiedź na pytanie, czy to dobrze, stanie się bardziej oczywista. Zacznijmy od sposobu numer jeden, czyli przechowywanie właśnie na własnym komputerze. Na naszym komputerze osobistym, laptopie, czy też choćby smartfonie, tablecie. Wszystkie te urządzenia wyposażone są w tak zwane, potocznie mówiąc, dyski. Kiedyś były to rzeczywiście dyski H D D oparte o wirujące dyski magnetyczne. Dziś skutecznie wypierają je dyski S S D, gdzie właściwie nie ma już żadnych dysków. Dane są przechowywane w układach półprzewodnikowych. Dotyczy to również naszych urządzeń mobilnych. Oczywiście, będąc wbudowane w nasze urządzenia, mają jedną wielką zaletę. Po prostu je mamy, nic nie musimy dopłacać, kupujemy je wraz z, z naszym urządzeniem. Inne oczywiste zalety to łatwość dostępu do tych danych, które przechowujemy na właśnie dyskach w naszym urządzeniu, czy też to, że posiadamy je zawsze przy sobie. Niektórzy docenią również bardzo szybki odczyt czy zapis, szczególnie dla dysków S S D, które komunikują się w technologii N V M E. Czy zatem rozwiązanie to ma jakieś wady?
No niestety ma. Taką podstawową wadą, problemem tego rozwiązania to jest po prostu brak odporności na awarię. Oznacza to, że jeśli nasz dysk takiego czy innego typu ulegnie awarii, a my nie posiadamy żadnej kopii naszych danych, to niestety pozostanie nam skorzystanie z odzyskiwania danych w jakiejś firmie. Usługi te są drogie albo nawet bardzo drogie. Często moi rozmówcy mówią, że nigdy im żaden dysk nie padł, nie uległ awarii, czym się tu w ogóle przejmować, takie rzeczy to się w ogóle nie zdarzają. Oczywiście cieszę się ich szczęściem, natomiast niestety statystyki jasno sugerują, że do awarii jednak dochodzi. Nie chcę tu podawać żadnych wartości procentowych, z prostego powodu. Te wartości są inne w zależności od typu produktu, modelu czy też choćby producenta. Natomiast niestety dyski H D D konsumenckie, czyli takich, takie z jakich zapewne korzystasz, ulegają awarii częściej niż te profesjonalne, o których często pisze się statystyki, a dyski S S D konsumenckie jeszcze częściej. I mówimy tu średnio o wartościach paruprocentowych. I to właśnie takie ryzyko niesie za sobą przechowywanie danych na komputerze, laptopie i tak dalej. Trzeba tu też dodać, że pliki, które masz na takim dysku wewnętrznym, są silnie narażone na ataki hakerskie. Mogą zostać wykradzione czy też zaszyfrowane z próbą wymuszenia okupu. Może teraz sposób drugi, czyli dyski zewnętrzne. Bardzo to przypomina sytuację z dysków wewnętrznych. Ponownie fajnie, można mieć dane pod ręką, wygodnie, ale jakakolwiek awaria bez kopii zapasowej znowu kończy się tragedią. A dyski przenośne są narażone na tą tragedię jeszcze bardziej. Wspomniałem już drugi raz o kopiach zapasowych i w tym miejscu zapraszam Cię na film na ten temat, który wkrótce pojawi się na kanale, a link do niego tu u góry i jak zawsze w opisie do filmu. Dyski zewnętrzne czy też pendrive'y narażone są na dodatkowy problem, czyli problem związany z utratą, zgubieniem urządzenia. Tu nie dość, że utracimy nasze dane, to jeśli one nie są odpowiednio zabezpieczone, ktoś niepowołany może uzyskać do nich dostęp. W tym przypadku zagrożenie atakami hakerskimi jest również realne. Zanim przejdziemy do kolejnych metod, chciałbym zaprosić Cię do skorzystania z linków polecanych przeze mnie produktów. Znajdują się w opisie do tego filmu. Korzystając z nich nic nie stracisz, a wspomożesz moją pracę.
Trzecią formą przechowywania danych jest dziś wymierająca technologia dysków optycznych. Oczywiście mówię tutaj o płytach C D, D V D czy też Blu-ray. Kilka lat temu była to jeszcze bardzo popularna metoda. Obecnie niestety ze względu na ograniczenia technologiczne typu pojemność czy prędkość transferu przydaje się to już coraz rzadziej. Natomiast są jeszcze osoby, które swoje bardzo ważne dane archiwizują na płytach. Tu muszę przestrzec. O ile metoda wydaje się całkiem niezła, a szczególnie tania, to nie jest pozbawiona wad. Niewiele osób pewnie wie, że nagrana płyta nie jest wieczna. W czystej teorii zakłada się czas życia płyty powyżej stu lat. Niestety, szereg czynników związanych na przykład z jakością wykonania nośnika, z jakością samego procesu zapisu danych na nim, a także choćby sposób i warunki przechowywania tych nośników mogą wpłynąć na skrócenie się tych wartości. W internecie można spotkać się z opiniami o problemie w odczycie nośników już po nawet dziesięciu latach. Sam osobiście doświadczyłem tego problemu dla do tej pory dwóch nośników D V D. Nie będę zaprzeczał, że były to pewnie dość tanie płytki, a nagrywarka też nie najdroższa i nie najwspanialsza, ale to właściwie chyba świadczy o tym problemie, że jeżeli gdzieś pozwalamy sobie na utratę jakości, to być może tracimy ten czas, jakim te płytki będą nam służyć. Idąc dalej, można na rynku spotkać specjalne modele płyt, w których producenci gwarantują trwałość na określony czas, bądź też przedłużoną, czy też nawet lifetime. Czy to prawda, czy to jest chwyt marketingowy producentów? No, ciężko na to odpowiedzieć. Trzeba by przeprowadzić jakieś właściwe testy, nagrać takie płyty, porównać z jakimiś tanimi odpowiednikami, no ale chyba zdajesz sobie tutaj sprawę, że mówimy tu o czekaniu na wynik przez parę dziesiąt lat. Jedynie co nam pozostaje, to uwierzyć producentom i badaniom laboratoryjnym, które prawdopodobnie zapewniają nam jakieś przyspieszenie starzenia się. Natomiast jeśli jednak jesteś fanem archiwizowania danych na płytkach, polecam, abyś co parę lat po prostu zrobił sobie nowe kopie. Myślę, że raz na pięć czy dziesięć lat absolutnie wystarczy. Ale to tylko dla, dla pewności. Na koniec informacji o płytkach muszę wspomnieć o ogromnej zalecie tego sposobu przechowywania.
Informacje nagrane na płytce są całkowicie odporne na wszelkie ataki hakerskie polegające na próbie zaszyfrowania naszych danych i wyłudzenia od nas okupu. Co jest nagrane na płycie, to już tego nie zmienimy, więc jest, są te dane bezpieczne. Czwarta forma, o której powiem bardzo krótko, bo nie stosujemy jej w domach, nie stosujemy jej w małych firmach, czasem w średnich firmach. Chodzi tu o napędy taśmowe, tak zwane streamery. To jest metoda zapisu na specjalnych taśmach magnetycznych, gdzie zamiast zapisu na przykład na płycie, no właśnie używamy takiej taśmy. Możemy to kasować, możemy to zapisywać ponownie. Metoda jest bardzo stara, ale nadal intensywnie rozwijana i wykorzysta-, wykorzystywana w środowiskach serwerowych. Jeśli interesuje Cię więcej na ten temat, myślę, że spokojnie znajdziesz mnóstwo informacji w internecie, a ja nie będę przedłużał niepotrzebnie tego filmu na coś, co jest no dość mało interesujące dla większości z odbiorców. Piątą opcją są dyski sieciowe, czyli tak zwane N A S-y. To pierwsza metoda, która może nam zapewnić ochronę podczas awarii. N A S to urządzenie plasujące się w kategorii serwerów. Możemy do niego załadować odpowiednią liczbę dysków H D D, czy też S S D, czy właściwie nawet i obu rodzajów. Tworzymy odpowiednią przestrzeń, do której będziemy, e, wgrywać nasze pliki, a później us-, uzyskiwać do nich dostęp przez sieć domową, czy też firmową, a nawet po odpowiedniej konfiguracji przez internet. Mało tego, dostęp w tym samym czasie może mieć dowolna liczba urządzeń, czy też dowolna liczba klientów osób. Czyli możemy w jednym miejscu mieć wszystkie dane dla wszystkich domowników, nasze prywatne i wspólne pliki. Podobnie ma się to oczywiście w środowisku firmowym. Zwiększone bezpieczeństwo zapewni nam technologia RAID. Polega ona na łączeniu kilku dysków w grupy. Oczywiście da nam to zwiększoną powierzchnię na dane, bo połączymy dyski, ale też odpowiednio ustawiony RAID pozwoli na skuteczne przechowywanie naszych danych, nawet jeśli jeden z dysków ulegnie awarii. A jeśli dobierzemy odpowiednie scenariusze i odpowiednie ustawienia, możemy pozwolić nawet na awarię większej ilości dysków, nadal bez utraty danych. Oczywiście o awarii zostaniemy poinformowani i możemy taki dysk wymienić na nowy. No, no właściwie to powinniśmy taki dysk wymienić na nowy. Cała struktura się odbuduje i wszystko będzie działało dokładnie jak poprzednio.
To nie koniec zalet serwerów N A S. Kupując odpowiednie urządzenia, dostaniemy multum dodatkowych opcji opartych o różne aplikacje. Jeśli chodzi o dostęp do plików na serwerze N A S, to możemy uzyskać go także zdalnie. Jest na to wiele sposobów. Ja osobiście polecam skorzystać z V P N-a. Jest to zdecydowanie najbezpieczniejsza opcja. Informacje na ten temat znajdziesz w filmach o V P N, do których link jest jak zwykle dostępny u góry lub w opisie do tego filmu. Dobra, sporo zalet, no ale to pewnie muszą być jakieś wady dla naszych serwerów N A S. Jasne, oczywiście, że są. No ale po kolei. Po pierwsze, to dodatkowy koszt, zarówno w zakupie, jak i utrzymaniu. Mam tu na myśli zużycie energii dla urządzenia, które najprawdopodobniej będzie pracowało po prostu całą dobę. Ale nie obawiaj się tego zbyt mocno. Małe urządzenia na mm, niewielkiej ilości dysków naprawdę nie potrzebują dużych ilości energii. Możesz spać spokojnie. Kolejnym problemem z N A S-ami jest prędkość dostępu do danych. Jeśli twoja wewnętrzna sieć jest kiepska, albo na przykład używasz słabych rozwiązań Wi-Fi, to możesz narzekać na czas przesyłania plików. Niestety, ale to jest dysk sieciowy. Ostatecznie jeszcze jedna z wad. Wadą jest przeświadczenie użytkowników, że jak mają RAID, to nie muszą robić kopii zapasowych swoich danych. Oj, jak wiele osób się na tym przejechało. Ostatnia sprawa to odporność urządzenia na ataki. Niestety z racji, że urządzenie jest ciągle dostępne, to realny atak jest tym bardziej możliwy. Oczywiście większość ataków wynika z niepoprawnej lub nierozsądnej konfiguracji urządzenia, albo jak to było w przeszłości, błędów producenta. Tym bardziej, jeszcze raz, kopie zapasowe to podstawa. Dodatkowo zaproszę Cię do filmu na temat doboru i użycia N A S-ów w domu oraz osobnego filmu na temat serwera N A S w firmie. Link na górze albo w opisie. Przejdźmy do ostatniej metody, jaką zaprezentuję, a będzie to przechowywanie plików w chmurze. Nikt dziś chyba nie zaprzeczy, że jest w tym kierunku ogromne parcie. Czy powinniśmy się temu poddać? Niestety to zależy. Musimy mieć na uwadze, że przechowywanie danych w chmurze jest dość podobne do przechowywania ich na nasie. Po pierwsze, wydajność dostępu zależy od naszego połączenia. Jeśli masz słaby internet, to nie wiem, czy to w ogóle jest dobra metoda dla ciebie. Druga sprawa to fakt, że użytkownicy chmur zakładają, że ich dane są super bezpieczne, bo są w chmurze Google'a, Dropboxa, Microsoftu, Amazonu czy jakiejkolwiek innej firmy. Niestety To jest bardzo złudne. Po pierwsze, standardowe usługi chmurowe nie robią dla nas żadnych kopii danych. Po drugie, jedyne zabezpieczenie tych danych to RAID na, na serwerach dostawcy. I jeśli myślisz w tym momencie, że przecież płacisz i oni muszą zadbać o twoje dane, to niestety trochę rozmijasz się z rzeczywistością. O ile nie masz jakiejś specjalizowanej usługi, to większość tych popularnych nie ma w umowie gwarancji bezpieczeństwa danych. Co za tym idzie, dane w chmurze powinny być co najwyżej kopią twoich danych, a nie jedynym ich miejscem składowania. Przetrzymywanie danych w chmurze u wielu osób uruchamia pytania. Czy ktoś poza mną ma dostęp do tych danych? Śpiesząc z odpowiedzią, w większości przypadków możesz być o to spokojny. Oczywiście praktycznie zawsze jest to kwestia umowy stron. Chyba że skorzystasz z przechowywania w chmurze, gdzie możesz ustalić swój własny klucz szyfrowania danych, no, którego teoretycznie nie będzie znać dostawca. Tu pewność oczywiście nam mocno wzrasta, dopóki nie trafimy na jakiegoś pesymistę, który stwierdzi, że przecież ten klucz podajemy dostawcy w momencie ustawiania tego klucza. No ciężko o tym dyskutować, ale pamiętaj też, że korzystasz z maila w chmurze, z Facebooka, Instagrama i tak dalej, i tak dalej. Na spory plus użytkowania chmury na pewno wpływa fakt, że mamy bardzo dobry dostęp do plików z dowolnego miejsca na ziemi. Możemy też łatwo te pliki udostępniać. Możemy dane z chmury integrować na przykład z pocztą. Weźmy też pod uwagę, że nad bezpieczeństwem tych danych czuwają specjaliści. A nad bezpieczeństwem Twojego komputera? Przejdźmy do podsumowania. Jak często zdarza Ci się łączyć do otwartych sieci Wi-Fi, a jak często łączysz się do zamkniętych, zabezpieczonych hasłem, do których łączą się również obcy dla Ciebie ludzie? Pewnie dość często. W takich sytuacjach za każdym razem ryzykujesz naruszenie swojej prywatności i bezpieczeństwo. Rozwiązaniem dla Ciebie jest V P N. Pewnie słyszałeś, jakie to niewygodne rozwiązanie i jak to wolno działa. Na szczęście to nieprawda. Dziś polecę Ci NordVPN. Dlaczego? Po pierwsze, jest bardzo szybki. Realne prędkości połączenia to nawet czterysta megabitów na sekundę. Oczywiście zależy to od wybranej przez Ciebie lokalizacji. Przy tej prędkości zdecydowanie w większości przypadków nie odczujesz różnicy pomiędzy pracą z włączonym V P N-em czy też bez niego. Po drugie, nie musisz pamiętać o włączeniu V P N-a. Aplikacja sama za Ciebie zestawi tunel w sieciach, które nie są bezpieczne, a do momentu jego zestawienia wszystkie połączenia będą zablokowane.
Po trzecie, kupujesz aplikację raz i możesz jej używać na sześciu urządzeniach jednocześnie, bez żadnych limitów danych, transferu i ograniczeń prędkości. Po czwarte, NordVPN zapewni Ci dodatkową ochronę przed złośliwym oprogramowaniem, plikami śledzącymi, reklamami i innymi typowymi zagrożeniami. Dla potrzebujących maksimum prywatności możesz zastawić podwójny V P N oraz sieć Tora na sieci V P N, czy też specjalne usługi dla połączeń peer-to-peer oraz wiele więcej. I ostatecznie dostawcą rozwiązania jest NordVPN, który jest uznanym liderem bezpieczeństwa w branży. W opisie do filmu zostawiam dla Ciebie link do tej właśnie usługi, czyli NordVPN oraz innych przeze mnie polecanych. Jeśli chcesz wspomóc moją pracę, kliknij i skorzystaj bez żadnych dodatkowych kosztów. Omówiliśmy kilka metod przechowywania danych. Ale jakie stosować? Wszystkie. Ale odpowiednio. Na swoim komputerze przechowuj dane, do których musisz mieć dostęp na szybko i wszędzie. Ale nie zapomnij, aby ich kopia zawsze znajdowała się w chmurze albo na Twoim serwerze N A S, albo tu i tu. Pliki na pendrive? No to oczywiście, ale niech to nie będzie ich jedyna kopia. Znów polecę N A S czy chmurę. Dyski zewnętrzne? No pewnie, że tak. Trzeba przekazać komuś dużo danych, no jak inaczej? No to najlepsza metoda. Oczywiście, że to się nadaje. Trzeba zrobić kopię danych i trzymać w szafie? Jasne. Ale znów, pamiętaj, to powinny być kopie danych. Jak mówimy o kopiach, ponownie zaproszę Cię do filmu dotyczącego kopii bezpieczeństwa danych. Link tutaj u góry albo w opisie. Zapraszam Cię też do kolejnych filmów dotyczących zagadnienia przechowywania danych. A będą to filmy dotyczące wykorzystania serwerów N A S w domu oraz w firmie. Wspomniane już kopie bezpieczeństwa oraz film dedykowany przechowywaniu w chmurze. Do nich wszystkich linki znajdą się w opisie. Serdecznie zapraszam. To już wszystko, co chciałem pokazać Ci w tym filmie. Jeśli masz jakieś pytania lub chcesz, abym rozwinął inne wątki, proszę, napisz o nich w komentarzu. Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeśli Ci się podobał, zachęcam Cię do kliknięcia łapki w górę, zasubskrybowania kanału i kliknięcia dzwoneczka, aby nie ominął Cię żaden nowy film. Jeśli podoba Ci się moja praca, zapraszam Cię do skorzystania z linków afiliacyjnych w opisie do filmu. Nic na tym nie stracisz, a wesprzesz budowę tego kanału. Zachęcam Cię także do śledzenia kanału Kursy I T kropka com na innych portalach oraz skorzystanie z naszych kursów. Wszystkie szczegóły w opisie do filmu.